Mariusz Cieśliński. Mariusz, wzruszające pożegnanie dzisiaj Tomka Skrzypka. Jesteśmy tu wszyscy, wszyscy związani z środowiskiem kickbokserskim. Byłeś zaskoczony wiadomością o jego śmierci?
Na pewno tak jak wszyscy, dotarło to do mnie, tam któryś z kolegów es em es-a wysłał, myślałem, że to jakiś ponury żart ktoś zrobił. No niestety stało się jak się stało, ta wiadomość się potwierdziła. No i to jest wielka strata dla sportów ogólnie, nie? Bo Tomek się udzielał w wielu dyscyplinach sportowych. Też go wciągnąłem do Sparty, zaczynał też pracę w żużlu, to taki, potem teraz wylądował, zrobił tytuł trzeci mistrza Polski z, z Unią Leszno i to jest taka strata ogólna dla sportu, no, jako takiego, nie? I nie tylko kickboxingu. Więc no naprawdę ta wiadomość nas zszokowała.
Jak to, jak to ty byłeś długo związany z Tomkiem i obecnością w kadrze, i tymi wszystkimi sytuacjami związanymi też poza kadrą, walkami zawodowymi, przecież on wielokrotnie stawał w twoim narożniku.
Dokładnie, z Tomkiem jeszcze pamiętam, że wiele lat temu o tej samej porze jechaliśmy do Poznania na swój pierwszy turniej, mój i Tomka, nie? I tam to była strefa do Mistrzostw Polski w kickboxingu. No i pora podobna, pogoda podobna i przyszło nam pożegnać Tomka w takich okolicznościach właśnie, no nagle, no zmarł tak jak żył, nagle. Żył bardzo dynamicznie, wiem o tym i to naprawdę jest, jedno co można powiedzieć, to Tomka można było lubić albo bardzo lubić. Ja na przykład z nim, jak z żoną rozmawiałem, no to ostatnio mieliśmy troszeczkę mniej kontaktów, ale powiem tak, że to jest tak jak strata kogoś bliskiego z rodziny, tak się czujemy. I no powiem też, że też mieliśmy lepsze momenty, gorsze momenty, też się ze sobą kłóciliśmy, ale to szczerze, wymiana zdań była też ostra, dynamiczna zawsze między nami, jak, jak już dochodziło do jakiejś scysji, to tutaj, ale to tak jak wszystko w rodzinie, nie? I mogliśmy się czasami pokłócić, ale siebie zawsze szanowaliśmy i tyle, nie? I no jedno tam pewno y, ciężko będzie go zastąpić, y, czy w narożniku y, kickbokserskim u zawodników, czy też y, w parku maszyn w Unii Leszno, także duża strata.
Kilka tysięcy ludzi przyszło dzisiaj pożegnać, to jest chyba nawet więcej niż on wychował uczniów, bo podobno wychował pięć tysięcy, tak mniej więcej gdzieś tutaj padła taka liczba, ale chyba jednak więcej, więcej dzisiaj ludzi było, bo nie można było w ogóle ani dostać się, ani przyjechać na stadion.
No Tomek no jest znaną postacią we Wrocławiu, nie wiem, może to by był fajny pomysł zrobić Tomkowi iść za ciosem i zrobić zamiast, jak ktoś tu rzucił hasło, żeby ulicę, to może zrobić krasnala skrzypka, nie? Ze skrzypcami, z rękawicami, także fajny by był pomysł i no wiadomo, Tomek grająco gdzieś tam z góry na nas patrzy, grająco rozrywkowo, no bo jego można tylko zapamiętać z tym uśmiechem rozbrajającym, mimo nawet jak czasami mówię, coś tam zrobiliśmy, to potrafi wszystkie sprawy swoim uśmiechem załatwić, nie? Także No, brak słów w takim momencie, nie?
Niesamowite poczucie humoru zawsze miał, to, to pamiętam, bo wielokrotnie śmialiśmy się z jego dowcipów, z tego, co mówił albo z tego, co opowiadał.
No, no powiem szczerze, że no, yy, z Tomkiem, jeszcze z paroma innymi zawodnikami, jeżdżąc na przykład na zawody yy, w reprezentacji narodowej, no to tam czasami tworzyliśmy taką lożę szyderców i tak, no brzydko mówiąc, sobie podśmiechujki z niektórych walk zawodników robiliśmy i to tak było sympatyczne i zawsze to zostawało. Czy tak samo na zgrupowaniach, było tyle sytuacji, było tyle momentów, niektóre to są nie do opowiedzenia po prostu dla szerszej publiczności, ale no, zawsze go pamiętam z tym właśnie rozbrajającym uśmiechem yy, i szczególnym poczuciem humoru, które się udzielało wszystkim, nie? Także to taka, można powiedzieć, taka skrzypobanda, nie? Zawsze była wesoło nabuzowana.
Mariusz, dziękuję bardzo. Mistrz, wielokrotny mistrz świata. No i co, dzisiaj żegnamy wielkiego mistrza, pożegnaliśmy dzisiaj wielkiego mistrza. Wrocław pożegnał, cała Polska pożegnała. Wzruszająca uroczystość.
No na pewno jakiś etap historii się kickboxingu za, zamknął ze śmiercią Tomka. Tam na pewno życie leci dalej, bo dzisiaj zawodnicy już wyjeżdżają na Mistrzostwa Świata. Mam nadzieję, że będą podwójnie zmotywowani, bo wiadomo, że jadą tam walczyć o jak najlepsze wyniki, ale będą podwójnie zmotywowani dzięki temu, że tam na pewno gdzieś tam Tomek w niebieskim narożniku będzie nad nimi czuwał, nie? Także jest teraz, można powiedzieć, w sektorze niebo, jak to mówią kibice. No i tylko czekać na jego, tak powiem, wachlowanie ręcznikiem.
Dziękuję bardzo, Mariusz.